Bez wyjścia. Rozmowy z człowiekiem zwanym U G Krishnamurti. Tłumaczył Cezary Wójcik. Moje nauczanie, jeśli to słowo chcesz w tym przypadku użyć, nie ma praw autorskich. Masz pełną swobodę w jego przetwarzaniu, rozpowszechnianiu, interpretacji, przeinaczaniu, zniekształcaniu, przekręcaniu, w robieniu z nim, co ci się żywnie podoba, włącznie z przyznaniem się do jego autorstwa, bez mojej zgody, czy też pozwolenia kogokolwiek innego. U G. Nie jesteś gotowy na pogodzenie się z faktem, że musisz przestać. Pełne i całkowite poddanie się jest to stan beznadziei, który mówi, że nie ma żadnego wyjścia. Każdy ruch, w każdym kierunku, w każdym wymiarze, na każdym poziomie oddala cię od siebie samego. U G. Próba zrozumienia U G'ego lub jego nauk podobna jest łapaniu wiatru we własne dłonie. Jednak jego nauki są tak odświeżające i pachnące jak świeża bryza, choć mogą rujnować jak rozszalały ogień. Są tak odżywcze jak ziemia i woda, jeżeli potrafimy po prostu ich wysłuchać, a potem wszystkie je zapomnieć. Jego mogą nas z pewnością sprowadzić na ziemię, z wzniosłego, lecz zachmurzonego nieba złudzeń, byśmy mogli powrócić i żyć prostym i zwykłym życiem, wypełnionym spokojem i pozbawionym zmagań i konfliktów. Trudno jest zmierzyć się z naukami U G'ego bez wzmianki o jego osobie i jego życiu, ponieważ możliwości, jakie przedstawia, mogą wydać się niejasne, bez odniesienia ich do jego żywego przykładu. Tak naprawdę sam U G łączy swoje nauki z tym, co mu się zdarzyło i ze sposobem swojego życia. Trudne jest również rozmawianie lub analizowanie nauk U G'ego, nie ulegając jednocześnie ich wpływowi, bez odniesienia ich do samego siebie. Ponadto ludzie, którzy znają U G'ego, nie mogą nie łączyć jego nauczania z obserwacjami jego osoby, relacją, jaka ich z nim łączy i z wpływem, jaki to na nich wywarło. Nawet wtedy nauki pozostawiają czytelnika w niepewności co do pewnych kwestii. Być może nie istnieją odpowiedzi na te pytania. Może życie, jakby powiedział U G, nie może nigdy zostać zrozumiane. Może, znów jakby to U G ujął, wszystkie próby zrozumienia życia są wyłącznie wyrazami jednego i jedynego tematu ludzkich myśli.
Chronić i, pod, i podtrzymywać ją. Jedną rzeczą, jaką mogę osobiście powiedzieć po, po ponad dziesięcioletniej znajomości z U G i jego naukami, to nie jestem w stanie zaakceptować lub odrzucić jego nauk. Nie mogą one być ani udowodnione, ani zanegowane. A dalej spróbuję wyjaśnić, dlaczego nie ma znaczenia, że ktoś nie potrafi tego zrobić. Pozwolę sobie przedstawić w kilku paragrafach to, co czytelnik lub słuchacz mógłby sobie przyswoić w temacie podstaw filozofii, nauk U G'ego. U G przedstawia problemy wywołane przez to, co nazywa brzemieniem myśli lub kultury w jednostce ludzkiej. To jest poprzez stworzenie jaźni i oddzielenie jednostki od otaczającego ją lub jego świata. Myśl albo kultura jest odpowiedzialna za podwójne życie jednostki. Życie niezwiązane intymnie, lecz oddalone od rzeczywistego świata, ciała czy żywego organizmu i jego środowiska. To podwójne życie z kolei jest powodem ludzkiego egocentryzmu i skłonności do destrukcji. Podczas gdy jedynym zainteresowaniem ciała jest przetrwanie w danej chwili i reprodukcja siebie lub, jak powiedziałby U G, wyprodukowanie kogoś na swoje podobieństwo w interesie świata myśli jest podtrzymanie samego siebie. Myśl podtrzymuje samą siebie poprzez interpretowanie każdego doświadczenia w kategoriach przeszłych doświadczeń, tłumacząc je jako przyjemne lub bolesne i goniąc za nim, gdy uzna je za przyjemne oraz unikając go, jeśli okaże się bolesne. Każde doświadczenie tworzy w nas fikcyjną koncepcję siebie. Poprzez szukanie własnej ciągłości, poprzez żądanie powtarzania się w formie, którą U G nazywa ruchem przyjemności. Na przykład, kiedy przeszłe doświadczenie przedstawia się w chwili obecnej jako pożądane, jednocześnie tworzy ono koncepcję siebie, dla którego jest pożądanym doświadczeniem. Jednakże ja nie jest rzeczywistym bytem, ani nie ma bytu zwanego umysłem, który tak naprawdę jest inną nazwą ja. Ani nie ma niczego takiego jak czysta świadomość, ponieważ nie istnieje świadomość, która nie jest zamieszana w tłumaczenie lub interpretację tego świadoma i która nie angażuje ego. Doświadczeniem, które jest postrzegane jako przyjemne i które próbuje napędzać siebie, jest ja. Podział między ja i doświadczeniem jest jednym ze szkodliwych wytworów myśli. Myśl buduje na doświadczeniach i tworzy pragnienie ostatecznego szczęścia lub, jak powiedziałby U G, pragnienie trwałego szczęścia nawet bez chwili bólu.
Wynikłe z tego podwójne życie tworzy egocentryzm i pragnienie ochraniania ja. U G mówi, że egocentryzm stworzony przez myśl zrobi wszystko, żeby się utrzymać, nawet kosztem zagłady świata i zniszczenia tego żywego organizmu, na którym jest osadzony, czego dowodem są ludzie rozpętujący wojny i ci, którzy zabijają innych lub samych siebie z powodu jakiejś ideologii. Wszystko to wydaje się być logiczne, dopóki nie dojdziemy do tego, co U G ma do powiedzenia o tym, jak możemy wydostać się z tego położenia. U G mówi, że nie ma żadnego wyjścia. Wszystkie nasze próby uwolnienia się od brzemienia myśli jedynie napędzają ja, głębiej nas w nim okopując. Wszystkie próby poprawy siebie w formie oddzielenia się lub porzucenia pozytywnego lub negatywnego myślenia, zrozumienia, wiedzy, medytacji, religijnych lub duchowych podróży, reform socjalnych lub rewolucji, wszystko to, zapoczątkowane przez myśl, jest zdolne jedynie podtrzymać i wzmocnić ja. Zatem te rzeczy nas nie wyzwolą. Jedyna wolność, jaka istnieje, to wyzwolenie się od samej idei wolności. Jednakże U G mówi, że kiedy jakoś, ale jak U G, osadzi się w nas to zrozumienie, kiedy cała sfera, sfera ja, jest wyczerpana, wtedy może nastąpić psychologiczna mutacja. Kiedy to się ujawni, żywy organizm jest uwolniony od brzemienia myśli i wraca do swojej naturalnej kondycji. Wtedy myśl wpada w swój naturalny rytm, rozumiany jako uaktywnienie się myśli jedynie, gdy wymaga tego sytuacja. Ale nie jest to coś, co może być spowodowane jakimkolwiek wysiłkiem lub aktem woli, twojej czy mojej. Faktem jest, że warunkiem koniecznym wystąpienia tego jest zanik wszystkich wysiłków w tym kierunku. Jak rozumiemy ten rodzaj nauczania? Jeżeli nie ma niczego do zrobienia po wysłuchaniu Yujiego, jeżeli cały problem naszego bytu wyrósł z naszej pragnącej struktury, czy możemy przynajmniej zostawić całe to przedsięwzięcie poszukiwania spełnienia i pójść do domu? Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego paradoksu, iż sama próba porzucenia poszukiwań jest oparta na motywie uwolnienia się od problemów, która w pierwszej kolejności jest egocentrycznym czynnikiem. Ale nie widzimy żadnego wyboru i próbujemy odpuścić tę kwestię i powrócić do naszego normalnego, rutynowego życia. W tym procesie próbujemy nawet wyrzucić Yujiego z naszej świadomości, gdyż jest tylko symbolem tego wszystkiego, czego poszukiwaliśmy w celu spełnienia siebie.
A gdy U G odejdzie, reszta też odejdzie. Wszystkie rzeczy, których poszukujemy w celu naszego spełnienia, włącznie z U G, nie są niczym innym jak nami samymi. Dlatego, kiedy one odejdą, łącznie z U G, ego również odejdzie. Pozwolę sobie przypomnieć w tym kontekście rozmowę, którą niedawno przeprowadziłem z U G. Zawsze byłem otwarty wobec ciebie. Czuję, że jeżeli chodzi o mnie, jeżeli cokolwiek musi odejść, co znaczy odebranie mi czegoś na skutek znajomości z U G, włącznie ze mną w tym procesie, to w porządku. Nie ma to znaczenia. Dlatego nie mam oporów wobec ciebie. Wtedy U G odpowiedział: jeżeli ty odejdziesz, wtedy ja odejdę, szanowny panie. Co znaczy, że kiedy ja pozwolę sobie odejść, wtedy U G straci całą swoją wagę w mojej świadomości. Ale nawet przed spróbowaniem tego podejścia normalnie zadajemy wiele pytań i wprowadzamy krytycyzm i zastrzeżenia do nauk U G'ego podczas prób zintegrowania nauk U G'ego z naszym życiem. Poruszę kilka kwestii, które mi się objawiły. Kiedy U G mówi, że u niego myśl uaktywnia się jedynie wtedy, gdy dana sytuacja wymaga tego, gdzie jest wytyczona linia demarkacyjna pomiędzy tym, czego wymaga sama sytuacja, a tym, czego ja, zakładając na chwilę, że to ja jestem U G, wymagam od sytuacji. Kiedy ktoś, na przykład, zadaje mi pytanie lub prosi mnie o coś, w odpowiedzi mówię coś do niego. Moja odpowiedź, jakby powiedział U G, wynika z mojego uwarunkowania. Zakładam, że nie jest zadowolony z mojej odpowiedzi, przychodzi później z tym samym pytaniem lub potrzebą. Czyli, czy mam okazję do odpowiedzi, czy też to moja własna potrzeba, pochodząca prawdopodobnie z mojego uwarunkowania, powiedzmy potrzeba pewności siebie, czy łatwego niepozbywania się pieniędzy, która jakoś wpływa na moje dalsze odpowiedzi tej osobie? Czy moja druga odpowiedź jest jedynie odpowiedzią wywołaną przez sytuację, czy też moja poprzednia odpowiedź żąda powtórzenia samej siebie? Jak mogę to rozróżnić? Albo ujmując ten sam problem innymi słowy, niejasne jest, jak ktoś mógłby zrozumieć ideę U G'ego, że nie ma w nim nadbudowy. Sam U G mówi, że pojawia się w nim życzenie lub pragnienie jedynie wtedy, gdy widzi środki do jego zaspokojenia. Ale pozostaje pytanie, jak on może, lub ja w jego miejscu, wiedzieć, że istnieją takie środki, skoro ja najpierw mam do zaspokojenia potrzebę. Na ile ta sytuacja różni się od mojego pragnienia rzeczy i bycia wystarczająco elastycznym, by zmienić pragnienie lub pozbyć się go, kiedy rzeczy nie układają się po mojej myśli.
Znów U G nazywa swój stan stanem niewiedzy. Jak on sam jest zdolny do stawiania takich twierdzeń o nim, bez posiadania wiedzy o nim? U G powiedziałby, że nie wie tego, ale że raczej wyraża się konwencjonalnie lub metaforycznie, lub że jedynie zaprzecza, że jego stan jest stanem wiedzy. Dlatego wypowiada takie twierdzenia, a nie dlatego, że rzeczywiście wie coś o tym. Albo mówi, że u niego zarówno wiedza, jak i niewiedza pojawiają się w tych samych ramach. Albo czasami mówi, że to samo życie wyraża się w ten sposób, poprzez tego rodzaju język, a on nie wie i nie żywi pragnienia dowiedzenia się lub zrozumienia znaczenia czegokolwiek. Jest, że powiedziałby, że naszą potrzebą jest wiedzieć, ponieważ to właśnie konstruuje ego. Jest pewien, że w jego przypadku nie ma niczego do poznania, niczego do zrozumienia. Poza tym, że nie potrafi przekazać nam tej pewności. Ale skąd on wie, że nie wie? Skąd wie, że nie jest lub nie był stanem wiedzy? Trzecia. W naszym normalnym, codziennym życiu wiele czynności, które podejmujemy, jest inicjowanych w naszej świadomości przez myśl. Co moglibyśmy lub co mamy zamiar zrobić. Kiedy U G mówi, że to sytuacja przywołuje myśl, czy to oznacza, że on jest tylko ofiarą sytuacji i że w jego przypadku może zdarzyć się wszystko? Albo w nim także, czy istnieje świadomość sytuacji i rozsądzanie, co byłoby stosowne? Jeżeli to drugie wchodzi w grę, wtedy czym on się różni od nas? Oczywiście jest również prawdą, że my sami często reagujemy spontanicznie, w różnych sytuacjach, bez wcześniejszego roztrząsania lub myśli przewodniej. Nawet gdy reakcja sprowadza się do zwykłego powiedzenia czegoś. Nie zawsze najpierw myślimy, a później działamy. Czy U G jest zawsze taki sam, to jest spontaniczny? Czwarta. Lub znów, kiedy pojawia się myśl, istnieje również towarzysząca jej świadomość, nas samych, w nas. Nawet jeżeli jest jedynie chwilowa i niezwiązana poprzez pamięć z poprzednią świadomością lub doświadczeniami. Jeżeli w świadomości U G'ego pojawia się w konkretnej sytuacji myśl, jak ona może nie przywołać jego świadomości? Stąd też obrazu siebie, chociażby na ułamek sekundy. U G powiedziałby zapewne, że w tej samej ramie znajduje się wiedza i niewiedza. Ale jak mamy to rozumieć? Jeżeli ta samoświadomość istnieje w nim, wtedy wydaje się, że ta różnica między nami i U G'm jest jedynie kwestią stopnia. Stopnia, który wydaje się ogromny.
określonego tym, na ile jesteśmy zdolni do pozbycia się przeszłości lub pogodzenia się z teraźniejszością. Zatem nie moglibyśmy po prostu ćwiczyć tego pozbywania się lub godzenia się poprzez medytację lub jakiś inny proces i w ten sposób zbliżyć się do kondycji Yujiego? Jeżeli to możliwe, wydaje się stać w ewidentnej sprzeczności z tym, co U G mówi o tym, że nie ma niczego do zrobienia. Ta kondycja się po prostu przytrafia lub nie. Ale znów nie znamy faktów, ponieważ nie znajdujemy się w niej. Piąta. Idąc dalej, nie mamy możliwości zrozumienia twierdzeń Yujiego, że nigdy nie pojawia się we mnie myśl, iż ty jesteś czymś oddzielnym lub różnym ode mnie. Ale w swoich mowach i w swoich codziennych sprawach musi czynić takie rozróżnienia. Teraz jestem świadomy, po tym jak wniosłem powyższy asortyment kłopotów przysporzonych mi przez nauki Yujiego, że problemy mogą nie dotyczyć Yujiego i jego nauk. Problem może tkwić w tym, że próbuję zrozumieć to, co jest mi, z mojego punktu widzenia, nieznane i prawdopodobnie nie ma sposobu na to, by mi się udało, dopóki nie poddam się. Wszystkie te trudności mogą po prostu zniknąć w obliczu rzeczywistości U G i jego realnego życia, gdyby zdarzyło się, że jest inaczej. To wszystko może jakoś dopasować się. Po prostu nie wiemy jak. W ten sposób nie możemy ani udowodnić, ani odrzucić, U G też nie, nauk Yujiego. Nie znajdujemy się w położeniu, w którym możemy potwierdzić lub zaprzeczyć temu, o czym mówi. Nawet język, którym się posługuje, zbija nas z tropu. Nie ma niczego w naszej przeszłości lub w psychicznym wyposażeniu, do czego można by to odnieść. Czasami nawet zastanawiasz się, czy mówisz tym samym językiem. Nawet sama możliwość porozumiewania się wzbudza wątpliwości. W tym kontekście powstaje nowa dialektyka. Czytelnik lub słuchacz prosi o spójność i wyjaśnienie twierdzeń Yujiego, a U G replikuje, że ten pęd do wiedzy, poszukiwanie wyjaśnienia lub spójności z jego strony jest tym, w jaki sposób myśl konstruuje ja. Powiedziałby, że właśnie w ten sposób intelekt wzmacnia samego siebie. I dodałby, że ten intelekt jest jedynym narzędziem zrozumienia i że nie istnieje żadne inne narzędzie. Ponadto kolejną częścią pewności Yujiego jest to, że nie ma niczego do zrozumienia. Dla poszukującego zajmowanie się sobą jest nie na temat, ale U G twierdzi, że jest to głównym zainteresowaniem poszukującego. Mówi, że nie istnieją bezinteresowne dążenia. W tej kontrowersji osobiście zgadzam się ze stanowiskiem Yujiego.
Jak może być inaczej, jeżeli rozumiem i widzę przedstawioną przez niego analizę ludzkich problemów? Przechodząc do przedmiotu osoby samego U G i jego życia, rzeczy są równie dwuznaczne. Nie jest jasne, w jakim wymiarze jego życie jest odbiciem jego nauk. Znów tu również pęd do weryfikacji, do znalezienia sensu w jego życiu jest, jak wskazałby U G, wyrazem naszej troski o siebie. Życie U G'ego, tak jak jego twierdzenia, nie pasuje do żadnego ustalonego wzoru. Z jednej strony wydaje się żyć w nieciągłym stanie świadomości, gdzie to, co dzieje się w jednej chwili, jest odłączone lub rozłączone, jakby to sam U G wyłożył, od kolejnej chwili. Z drugiej strony on nie tylko pamięta nieskończoną ilość szczegółów z jego własnej przeszłości i w nieskończoność opowiada o nich, ale również jest zdolny do planowania swoich podróży i spotkań z ludźmi, co wszystko razem wydaje się wskazywać na proces sekwencyjnego łączenia różnorakich wydarzeń w pojedynczej świadomości. Wskazuje to o tyle, o ile nam wiadomo, na istnienie procesu tworzenia siebie. Identyczny paradoks występuje ewidentnie przynajmniej w kilku rozmowach zawartych w tej książce. Z jednej strony rozmowy przebiegają w stylu wolnych skojarzeń, jako że U G przeskakuje z tematu na temat i odpowiada na pytania bez żadnej zasady lub rytmu, czasami nie odpowiadając bezpośrednio na zadane mu pytania. Jakkolwiek by to nie wyglądało, i tak w rozmowie pojawiają się główne tematy nauk U G'ego. Chociaż słuchaczowi może się wydawać, że U G jest bardziej zainteresowany próbami naostrzenia swojej siekiery niż odpowiadaniem na pytania. Z drugiej strony U G dość dobrze potrafi utrzymać rozmowę na pojedynczym temacie, o czym świadczy jego wywiad z naukowcem z dziesiątego rozdziału tej książki. Potrafi zagłębić się i skupić na problemie i dojść do jego podsumowania, zazwyczaj poprzez zagonienie słuchacza w róg w ten czy w inny sposób, poprzez takie uwagi jak w powyższym przykładzie. Co zrobisz, szanowny panie? Życie osobiste U G'ego toczy się dość przypadkowo i nieformalnie. Zazwyczaj otacza go atmosfera zabawy. Gdziekolwiek go się zobaczy, zazwyczaj towarzyszy mu jeden lub więcej przyjaciół, z którymi nieustannie żartuje i przekomarza się, a którzy nie pozostają mu dłużni. Kiedy pojawia się nieznajomy, U G natychmiast porzuca żartobliwy nastrój, staje się poważny i siedzi cicho, czekając, aż gość rozpocznie rozmowę po wymianie kilku uprzejmości.
Dość szybko gość zostaje wciągnięty w sieć myśli Yujiego. Bardzo trudno jest uniknąć skutków rozmów z Yujim. Możesz zakończyć swobodnie z nim żartując, albo możesz mieć dość, gdy obydwoje, ty i Yuji, krzyczycie na siebie nawzajem, albo nie możesz już tego wytrzymać i porzucasz scenę. Nie ma ustalonego wzoru reakcji gościa na Yujiego. Oczywiście są również tacy, którzy sądzą, że Yuji i jego nauki są fałszywe. Ale nie wiesz, że kiedy rozmawiasz z Yujim, kwestionowany jest cały twój byt. Dlatego prawdopodobnie niektóre osoby czują przerażenie w obecności Yujiego. On nie tylko odsłania wszystkie rodzaje ukrytych motywów w tym, co powiedziałeś, ale również neguje większość tego, co ludzie mówią, próbując unicestwić ich przekonania, korzystając z jakichkolwiek dostępnych mu środków. On wie, że wszystkie przekonania są względne i wykorzystuje względność przekonań do walki z przekonaniem. Innymi słowy, wykorzystuje jedno przekonanie do przeciwstawienia się drugiemu przekonaniu. A później, w innym kontekście, korzysta z drugiego przekonania, by przeciwstawić się pierwszemu. Nie stosuje się do zasad spójności. Nic nie jest na tyle uświęcone dla niego, żeby musiało być chronione za wszelką cenę. Osobiste związki Yujiego, jeżeli tak ktoś mógłby je nazwać, nie są wyjątkiem od powyższej zasady, a raczej jej braku. Czasami wydawać by się mogło, że on chce osobiście zobaczyć się z tobą i wydawałoby się, że troszczy się o ciebie. On może do ciebie zadzwonić lub przyjść, zobaczyć się z tobą, rozmawia i żartuje z tobą, je z tobą i tak dalej. Jednak wygląda na to, że po wyjściu rzadko pomyśli o tobie ponownie. Chyba że ludzie o tobie mówią lub przy okazji rozmowy przypomni sobie o tobie. Z drugiej strony wydaje się, że nie obchodzi go, jak żyjesz, kogo widujesz i tak dalej. Jednakże z drugiej strony spotkasz się z tym, że miesza się w życie ludzi, przekomarza się z nimi i atakuje ich. Na ile osoba Yujiego pasuje do nauk Yujiego, czy on żyje zgodnie z nimi? Oczywiście, to nie stanowi problemu dla Yujiego. Nigdy nie usłyszysz go narzekającego na swoje życie. To jest pewne. Mówi, że nigdy nie przychodzi mu do głowy myśl, że powinien być w innym stanie niż ten, w którym jest. Kiedy jest chory, nie narzeka. Znów z drugiej strony są wyjątki. Chociaż zazwyczaj nie chodzi do lekarza, konsultuje się z lekarzami. Być może jedynie dlatego, że znajduje się w obecności lekarza, żeby dowiedzieć się, co oni sądzą o jego kondycji. Nie to, by realizował ich porady. Yuji mówi, że nie musi dostosowywać się do niczyjego wyobrażenia o nim, włączając w to wyobrażenie człowieka oświeconego.
Wiele razy daje ci do zrozumienia, że jest najbardziej obojętnym człowiekiem na świecie. Nie chce nikogo zmienić lub przekonać. Czemu więc tak bardzo obchodzą go niektórzy nauczyciele, jak Jiddu Krishnamurti? Dlaczego samemu pakuje się w kontrowersje lub dokłada każdemu i wszystkiemu? Oczywiście powiedziałby, że on jedynie reaguje na ciebie, przychodzącego do niego i zadającego mu te wszystkie pytania. On sam nie ma potrzeby mówienia niczego. Nie jesteś w stanie powstrzymać się od przypisywania mu różnych motywów, takich jak szukanie popularności, próby wygrania z konkurencją i tak dalej. Jednocześnie, kiedy patrzysz na jego obraz spoglądającego na ciebie, te oczy przepełnione miłością, wszystkie twoje wątpliwości i pytania znikają. Jak postępować z taką osobą jak U G? Wszystko to w końcu sprowadza się do dwuznaczności, która faktycznie ukrywa fundamentalną sprzeczność w czytelniku lub słuchaczu, włączając w to piszącego te słowa. Nie możesz pojąć U G'ego, ponieważ nie wiesz, jak go pojąć. Jakby to ujął U G, gdybyś naprawdę zrozumiał, co on mówi, natychmiast umarłbyś, co oznaczałoby śmierć kliniczną, jakby nie patrzeć na twoją jaźń, a na to cię nie stać. A nie możesz go opuścić, bo całe twoje myślenie w końcu przywoła jego obraz, ponieważ on i jego nauki symbolizują granice lub koniec poszukiwań. Ponieważ nie potrafimy prawdziwie zrozumieć i przyjąć tego, co mówi, pozostaje nam następująca sprzeczność. O tyle, o ile U G symbolizuje koniec poszukiwań, chcielibyśmy uczynić jego i jego nauki przedmiotem naszego zainteresowania. Ale jedyny sposób, w jaki możemy się do niego i jego nauk odnieść, jest egocentryczny, próbujący posiąść go, życzę szczęścia, popierać go, wychwalać go i jego nauki, próbując zdobyć jego potwierdzenie tego, co mówimy, piszemy lub robimy i tak dalej. Jeżeli to się nie udaje, przechodzimy do krańcowej przeciwności, próbując uniezależnić się od niego, krytykując go, atakując go i tak dalej. Obydwa krańce tej dwuznaczności są ruchami naszej własnej myśli. Obydwa reprezentują sposoby na schwytanie czegoś, poszukiwanie. Próbujemy się gdzieś dostać, zmienić siebie w coś, czym nie jesteśmy. Kiedy jesteśmy wolni od poszukiwań, wtedy U G i jego nauki nie mają znaczenia. Wtedy możemy je odrzucić. Prawdopodobnie później, w innym kontekście, będziemy rozmawiać z nim lub z kimś innym o nim i jego naukach. I wtedy znowu pomyślimy o nim i jego naukach. Wtedy może znowu popadniemy w dwuznaczność, nie zdając sobie z tego sprawy.
Wtedy znów możemy go porzucić. Jeżeli te wzloty i upadki naszego zainteresowania U G nie mają znaczenia, wtedy nie ma znaczenia, czy my sami jesteśmy lub nie związani z U G. I wtedy nie ma znaczenia, czy nauki U G'ego są prawdą, czy nie. Jedynie powracasz do swojej normalnej rutyny dnia, cokolwiek by się na nią nie składało. Taka rutyna może zawierać ruch tu i tam. Powiedzmy, bycia zainteresowanym i nie bycia zainteresowanym U G i jego naukami. Tak jak, kiedy nie jesteśmy świadomi siebie, może zaistnieć ruch tu i tam, pomiędzy byciem zaangażowanym w rzeczy i byciem znudzonym. Kiedy stajemy się świadomi siebie, możemy pozwolić na odejście wszystkiego, nawet naszego zainteresowania naszym spełnieniem lub wolnością, lub zaakceptować nasz stan, lub jedynie powrócić do teraźniejszości, co wychodzi na to samo. To zaprawdę jest naszym stanem i na ile wiemy, może nie być stąd ucieczki. Ale wtedy, jeżeli jesteśmy tego wszystkiego świadomi, zdajemy sobie sprawę, że to również zrodziło się z potrzeby stania się wolnym. I kiedy pozwolimy tej potrzebie odejść, wracamy do rutynowych czynności, przynajmniej na chwilę. Wtedy, jak powiedziałby U G, możesz równie dobrze po prostu pójść na spacer. I nie ma już nic więcej do powiedzenia.